Witajcie moi drodzy, jestem Vivent. To jest odcineczek z Titanfalla, jak widzicie. Będę od czasu do czasu wstawiał jakieś randomowe gierki, w które sobie pogrywam. Ten film jest głównie taki testowy, bo nie wiem, jak Fraps wygrywa Titanfalla. W tle możecie usłyszeć takie piszczenie, przepraszam za nie, to mój fotel. A także możecie usłyszeć takie chlapanie, coś takiego. O, to jest mój nóż, ja się nim lubię bawić w przerwach między grą, więc sorki. No ale postaram się tego nie robić. <clears throat> Gramy sobie na wyniszczenie, jak widzicie, mapa przeciek, całkiem fajnie. Będę grał Smart Pistolem, zresztą możecie się tu przyjrzeć. Słyszę, że chyba jest trochę za głośno. Opcje. Dobra. Ustawienia są chyba najniższe, o ile się nie mylę, bo mam problem z kartą graficzną, spory. Ale myślę, że sobie poradzimy kiedyś z tym. Taki problem to nie problem. O patrz, za cię zabiłem, hehe. Noż, ale chciałbym tu wskoczyć. O, żeż ty, szczyloją do mnie, jestem tego pewien. Tutaj zaraz jakiś cwel będzie chciał do mnie się dokraść. Ja mu dupy nie dam. Dobra. Patrz. O! Tam chyba ktoś jest. Na minimapce pokazuje mi, że tam ktoś jest, ale miałem wrażenie, że tu kogoś widziałem. O, patrzcie. Okej, są na prawo. No ale jak to? O, pięknie. O, ej, wydawało mi się, czy ktoś tu był. Nie, chyba mi się wydawało. Dobra. Nie, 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 o. Szkoda. A taki był ładny, amerykański. Dobra, ściszymy jeszcze troszkę. Okej. O, asystę dostałem, dobra, spoko. A, to tylko piechur. Ale, o nie, tam był gościu.
O, pięknie. O, zmierzyłem kogoś. Ej, lol. He, he. He, he. O, żeż w dupie, ale jestem teraz w dupce. Uuu, cholera, cholera. Na szczęście to jest tylko jakiś pieprzony... Może uda mi się... Uwaga! Dupa. Tytan spisany na straty, ale żadnych zabić. O, tam ktoś latał. Oho, tytan, tam ja nie podchodzę nawet. O, już strzelają do mnie. Pięknie. O, oh shit. Trochę za bardzo chciałem się tu popisać chyba jednak. O, ale czekajcie, czy to... O! Patrzcie, tak. A, nie, to mi się wydawało chyba. <clears throat> O! A, widmo. Tam też nie było nic godnego uwagi. Dobra, lecimy dalej. Jeżeli chodzi o to, co teraz będzie na kanale, no to nie wiem. Ja jestem tak... Będę improwizował po prostu. Zresztą ten film też jest jedną wielką improwizacją. W sumie tak gadałem sobie z kolegami i nagle, ej, a słuchajcie, może ja sobie zagram w Titanfalla. Nawet im o tym nie powiedziałem, że zagram w Titanfall. No żeż ci kurwo jedna jerychońska. Uszanuj to, że chcę cię zabić. Może ranisz moje uczucia religijne tym, co? O, patrz. O, zabiłem, dobrze. Dobrze. <clears throat> Nie, proszę nie ranić moich uczuć religijnych, tak? Proszę je uszanować. O, patrzcie. A nie, to moich Holender. Chciałem ich wszystkich zdeptać. A, znowu mój... O, a to też mój, cholera. He, he. Do not troll me, bro. Heh. O, patrz. Granaty. Ciekawe skąd. O, stamtąd. O, pilot namierza. Ciekawe. Aha, tutaj jesteś, cwelarzu, brudasie. O, patrz. Zginąłeś. Zaraz ja sobie ładnie wejdę tu. O, dobra, to swój.
Dobra, to było do dupy. Proszę nie wybuch... O, dobrze. Nie wybuchłem, więc jest good. Oj, shit, przegrywałem faktycznie. Chyba już się z tego nie wykaraskamy. No ale można się zawsze pobawić trochę, no nie? O, patrz, ktoś tu jest. Hehe, trollololo. Nabijmy trochę punktów. O jedno. Czkaweczko. Byłem trochę przeziębiony, więc jeszcze mogą być jakieś oznaki tego. Na pewno coś może być z głosem, bo <clears throat> nawet mnie jeszcze trochę drapie, więc w sumie... Nie ma tej... O! Ej, naprawdę? <laughs> Nieźle. Ej, ale... Stary, ja chciałem na ciebie wsiąść. Oh shit, no, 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 no. O, no, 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 no. Aha, to jest, dobra, to jest mój. Znowu zabiłem to na da fuck? Dobra, pobiegnijmy sobie w ten sposób. Cholera. Okej. Nie! Tak blisko, tak daleko. Nie, ja uciekam stąd w tym momencie, nie? Dobra, przeładujmy. Nabijmy trochę punkcików. O, jestem pierwszy, miło. O ty! Remis! Mamy szansę. Kolejny dzień przynosi nam nowy O, patrz, hehe. Nawet nie sądziłem, że to wzmocnione namierzenie jest takie dobre, a ciągle je ignorowałem, jak dostałem. Jest całkiem spoczko. O, tam się napiernicza coś. Nie, wydawało mi się. To leciało w moją stronę chyba bardziej. Nie! Naprawdę. Jeszcze minuta do... Ale, o shit, nie zauważyłem go, byłem zbyt zaślepiony swoją O, dobra, żyję. Znaczy, no wiecie, hehe. Dobra, tam mamy transport. Lecimy sobie w ten sposób. 7 sekund zdążymy.
O, Holender. Ludziki. Czy... O, a tak blisko było. Dobra, ale którzy jesteśmy? Pierwsi, dobrze. 10, 3, 36. Właściwie we wszystkim byliśmy najlepsi, tylko w zabite tytany najmniej, powiedzmy. Ale tak to całkiem nieźle. Nie mam pojęcia, ile nagrywam, ale jeszcze jedną rundkę zrobimy i wtedy dopiero skończę. Na chwilę obecną pobawię się nożem. Sorki. O, sporo expo. Co z tego, że mam 50 <laughs> level? Nie mam ochoty dalej iść w generację, bo musiałbym się bawić w broni, których nie lubię. Mieszczenie opozycji. Ciekawe. Pół godziny używaj działko 40 mm. O, 0,49, hehe. Dobra, pokażcie mi to. 75 km, 250 km jako pilot. Nawet zabiłem kogoś tu? Lol, nawet nie wiedziałem. Graj jako pilot przez 20 godzin. Pokonaj łączny dystans 400 km. Dostanę rezerwowego okra za to. Super. Ja tylko zbieram sobie tytany dodatkowe, nic więcej. Wszystko inne sprzedaję. Uważam, że cała reszta jest albo bezużyteczna, albo zbyt OP. A jakoś tak sobie radzę. A dodatkowy tytan zawsze spoko. O patrz, no przystań. O nie, nie lubię tej mapy. Bo jej nie znam. <clears throat> Jest tylko jedna mapa, którą znam i jej nie lubię. W Titanfallu to jest las. Chyba tak się to nazywało. Tam, gdzie są te takie ruiny i duże drzewa. Jej nie lubię. Jakoś ją ogarniam, powiedzmy mniej więcej, ale nie lubię jej. Jest taka, nie wiem, wydaje mi się taka mała, ograniczona. Wolę jak są budynki i tak dalej, ale no tu jest, to jest przesada, no ludzie. Po tym jest się ciężko przemieszczać. Chociaż w ogóle to ta mapa jest taka podobna do jednego miejsca w Sunset Overdrive. Nawet. Szczególnie taki jest jeden tutaj budynek. Dobra, nie w ogóle nie znam tej mapy, tak więc będę biegał losowo jakoś. O, czekajcie, wiem gdzie to jest. Teraz jak pójdę tutaj, o dokładnie. O, patrzcie. Tak jak sądziłem, jestem tutaj. Dobrze, zazwyczaj chodzę sobie tutaj, bo to miejsce jest OP. Tutaj się najwięcej dzieje, hehe. O, patrzcie. Ale nie napierdalać do mnie, co? Tam ktoś jest. Nie! O.
Dobrze, przeżyłem. Ty, to naprawdę był gracz? Lol, myślałem, że to piechur. I już jestem pierwszy, cudownie. Aż szlak, nie tu chciałem. Tak, wiem, że nie włączam sobie tego skanowania przez ściany, ale jakoś tak. Nie wiem. Wolę to używać w takich kryzysowych sytuacjach. Na przykład tutaj, przez te ściany fajnie wtedy wszystko widać. A, tu ktoś jest. Spierdacza tam. A to tylko piechur, a oni się tym przejmują, mój Boże. Pewnie inni piechurzy to byli. Nawet nie mam czasu patrzeć, biegam i lecę, skaczę. <clears throat> Chyba o to chodzi, żeby ciągle pierdolić coś, nie? Podczas nagrywania. Lecimy. No, znowu źle. Nie, nie, nie. Nie ma, nie, nie, nie. Giń, śmieciu. Oh, shit. Gdzie ten śmieciu? O, patrz. A, ty cweluś. O, 25% tak blisko. Dobra, jedziemy na Tytana. <clears throat> Chociaż nie pamiętam, czy to pokazywało 25, czy zdjęte. O, o, miło. Chyba właśnie te pół godziny minęło. Naprawdę tylko tyle zabrakło. Hehe, he. Cholera, naprawdę go nie trafiłem. O, shit. <laughs> Nie mam pojęcia, co tam było, ale strzeliłem rakietą. Cholera, sporo ich tu. Warto byłoby się gdzieś tu przejść. W takim razie. O, patrz. Dobra, w Tytanie nie jestem za dobry, ja po prostu lubię podchodzić do ludzi i wybuchać. I dupa. Dobra.
Zaraz, ktoś jest pode mną. Byłoby fajnie, jakbym to umiał wykorzystać. Tylko nie znam tej mapy. O, zaraz, chyba tutaj w takim razie gdzieś, ale na pewno się już przemyślił. Titanfall to gra, w której należy się przemieszczać, tak więc tego cwelarza na pewno już tu nie ma. Oh, fucking shit. Zwiewamy. Nie ma co tu się bawić. No ale, gościu! Dziękuję. O, czekajcie. Tam ktoś był chyba. A nie, czekajcie, na mapce mi pokazuje tutaj. Dobra, jest easy. Titan tu gdzieś leci. A, się wycofam. Rzucimy granata. <clears throat> Oh, fuck. On już naprawdę zginął? <sighs> Popatrz, Titan. Chodźmy, przejdźmy się gdzieś, nie wiem, pozwiedzajmy okolice. O, patrzcie, piechurzy. O, granat. Nic tu się nie dzieje. O, może? Chodźmy, spróbujmy się na niego, co? Ej, gdzie ty zwiałeś, kolego? <clears throat> No ale miałeś mnie podwieźć. Ej, ej, czekaj, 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 czekaj. No stary. Podwózka, dziękuję. Zaraz wybuchnie, a my razem z nim. Dobrze. Ty, on przeżył, jakie jajca. O nie, tego nie odpuszczę. O, tak. Nie, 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 nie. Ja wiem, że tyś tu jest. Ej, ale to... Naprawdę, gościu, myślę, że ja jestem twoim wrogiem. Ach, uroczo. Aha. Ale nie, czekajcie, tu też ktoś jest. Tam. Oh, fuck. Fucking hell. O, zwycięstwo.
Ej, naprawdę tu? No ale stary, czekaj. Dziękuję. Okej, trzeba zrzucić tutaj tytana.
The IMC are
Dobra.
I've marked
O, nie jesteśmy pierwsi, a to nowość. 9-1. Aha, bo te cwelarze oczywiście musiałem mieć miliard piechurów. No dobra.
IMC dropped to arrive. Take it out before.
O, zabiłem uciekającego gościa, nawet przez przypadek. Jej! Frajerzy, hehehe. Patrzcie, wygraliśmy. Pięknie. Dobra, to już będzie wtedy koniec. O Boże, nie. Coś, jakieś cwele mają audio. Dobra, zobaczmy tylko, co dostaniemy. Ile expa? 200, no to malutko faktycznie. A co tutaj? To dostaliśmy na fulla. A, 75. Korzystając z broni 15 pilotów. Ej, musieliśmy ładnie dociągnąć ich tutaj. Na sojuszniczych tytanach. Jako pilot, bla bla bla. No dobra, panowie, panie, panowie. Zobaczmy tylko, jeszcze jakie karty dostaliśmy. No dobra, to kończymy. Cześć.